Szok w mediach i wśród fanów. Oto on, Przemysław Babiarz, ikona polskiej telewizji. Człowiek o głosie i charyzmie, której nie da się pomylić z nikim innym. Od lat towarzyszy widzom w najważniejszych wydarzeniach sportowych, budując wizerunek profesjonalizmu i spokoju. Ale tym razem to nie on opowiada historię, historia uderza w niego. Media zostały wstrząśnięte, gdy rodzina Babiarza oficjalnie udostępniła poruszającą treść ostatniej wiadomości jego żony. Te kilka zdań rozbiło ciszę, wywołując falę emocji, pytań i domysłów. To nie jest plotka, to jest potwierdzony przekaz, który wstrzymuje oddech. Co tak naprawdę zawierała ta wiadomość i dlaczego wywołała tak ogromne poruszenie wśród opinii publicznej? Dlaczego fanów zamroziła jedna krótka treść, która odsłoniła bolącą prawdę? Co dalej ukażą kolejne fragmenty tej historii? Przemysław Babiarz od lat kojarzony jest z profesjonalizmem i spokojem w polskim dziennikarstwie sportowym. Jego głos towarzyszył milionom widzów podczas najważniejszych wydarzeń, a wizerunek budowany przez lata był symbolem wiarygodności i opanowania. Jednak tym razem uwaga mediów i opinii publicznej skierowała się na coś znacznie bardziej osobistego. Rodzina Babiarza oficjalnie udostępniła treść ostatnich wiadomości jego żony, ujawniając poruszające słowa, które wzbudziły ogromne emocje wśród fanów i dziennikarzy. Żona Przemysława Babiarza od dłuższego czasu zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Nie ujawniono szczegółów jej stanu ani przebiegu choroby, aby zachować pełen szacunek dla prywatności. Jednak z opublikowanych wiadomości wyraźnie wynika, że przez cały czas wykazywała niezwykłą siłę ducha i determinację. Jej codzienna walka była cicha, pełna godności i troski o najbliższych. Każdy dzień przynosił kolejne wyzwania, a ona stawiała im czoła z niesamowitą odwagą, pozostawiając rodzinie niezapomniane lekcje życia. Ostatnie wiadomości, które trafiły do Przemysława Babiarza i członków rodziny, zawierały głębokie wyrazy wdzięczności i miłości. W krótkich, ale treściwych zdaniach żona wyrażała swoje uczucia, dziękując za wspólnie spędzone lata i za to, że jej bliscy zawsze byli przy niej. Przekaz był pełen ciepła i troski o męża z wyraźnym przesłaniem, aby nadal był silny, opiekuńczy i wspierał rodzinę w każdej sytuacji. Nie było w tym żadnej dramatyzacji śmierci, a jedynie głęboka emocjonalna więź, której siła poruszała każdego, kto miał dostęp do tych słów. Przez wiadomości przewijały się wspomnienia rodzinne, które sprawiały, że odbiorcy niemal czuli się obecni w tych chwilach. Opisy prostych, codziennych momentów, wspólnych posiłków, krótkich wyjazdów, zwykłych rozmów przy filiżance kawy ukazywały wyjątkową więź między małżonkami.
Każdy detal sugerował, jak silna była ich relacja i jak wiele radości przynosiły im nawet drobne gesty. Te fragmenty wzbudziły falę wzruszenia wśród mediów i fanów, którzy niemal mogli zobaczyć te sceny na własne oczy. Szczególne miejsce w wiadomościach zajmowały słowa skierowane do dzieci. Żona Przemysława Babiarza w subtelny i pełen miłości sposób zachęcała je do odwagi, wytrwałości i wspierania siebie nawzajem. Jej przesłanie podkreślało dumę z rodziny i przypominało o wartościach, które przez lata wspólnie pielęgnowali. Te fragmenty sprawiały, że czytający mogli niemal usłyszeć jej ciepły głos i poczuć obecność jej troski, co wzmagało emocjonalny wydźwięk całej historii. Przemysław Babiarz w swoich reakcjach nie ukrywał emocji. W wywiadach przyznawał, że czytając wiadomości żony, czuł ogromne wzruszenie i jednocześnie poczucie odpowiedzialności za rodzinę. Jego słowa dla mediów były pełne wdzięczności dla fanów i przyjaciół, którzy okazali wsparcie w tym trudnym czasie. Podkreślał, że każda reakcja, komentarz czy wiadomość od sympatyków dodawała mu siły i umacniała poczucie wspólnoty w obliczu wyzwań. Reakcje opinii publicznej były natychmiastowe i mocne. Portale społecznościowe zapełniły się komentarzami fanów wyrażających współczucie, podziw i zaskoczenie. Dziennikarze sportowi i celebryci w relacjach na żywo nie kryli wzruszenia. Każda wypowiedź, fragment wiadomości czy zdjęcie z archiwum rodzinnego stały się materiałem do analiz i dyskusji. Media opisywały, jak jeden prosty, ale głęboko emocjonalny przekaz potrafił wstrząsnąć opinią publiczną, pokazując ludzką stronę osoby znanej głównie z profesjonalizmu i spokoju przed kamerami. Dodatkowo pojawiły się nowe, wcześniej nieznane szczegóły, drobne gesty i momenty uchwycone na zdjęciach, które dziś interpretowane są jako oznaki wyjątkowej więzi między małżonkami. Niektóre wypowiedzi przyjaciół i współpracowników, ujawnione po raz pierwszy, ukazały codzienne starania żony Przemysława Babiarza, jej humor, empatię i poczucie odpowiedzialności za rodzinę. Każdy taki szczegół działał jak mała bomba emocjonalna, podbijając napięcie i dramatyzm całej historii. Czytelnicy i widzowie zostali wciągnięci w niemal reporterski obraz wydarzeń. Każda linijka wiadomości, każdy gest, każde wspomnienie z życia rodziny Przemysława Babiarza były skrupulatnie analizowane, komentowane i powtarzane w mediach. Napięcie rosło z każdą godziną, a zainteresowanie sprawą nie słabło. Fakt, że wszystkie informacje pochodziły od rodziny i zostały potwierdzone, dodawał wiarygodności i sprawiał, że historia stawała się jeszcze bardziej poruszająca.
W całym tym medialnym zamieszaniu pojawiał się nieustannie motyw siły ducha i wzajemnej troski. Żona Przemysława Babiarza w swoich wiadomościach przypominała o wartości codziennych chwil, o znaczeniu rodziny i miłości, która potrafi przetrwać każdą trudność. Fanów poruszało to, jak zwykłe codzienne czynności, przygotowanie posiłku, wspólne rozmowy, drobne gesty nabierały głębszego znaczenia w świetle okoliczności, które ujawniły się w wiadomościach. Reakcje mediów, dziennikarzy i publiczności stały się świadectwem ogromnego wpływu, jaki osobiste historie mogą mieć na społeczeństwo. Komentarze w sieci pełne były wyrazów współczucia, szacunku i podziwu dla siły rodziny Babiarza. Każdy szczegół z ostatnich wiadomości, każdy cytat wywoływał falę emocji i pozostawiał odbiorców z pytaniem, jak kolejne fragmenty historii mogą wpłynąć na rodzinę i jakie jeszcze tajemnice życia codziennego zostaną ujawnione. Wiadomości, które ujawniono, zaczęły krążyć w mediach społecznościowych, wzbudzając natychmiastową reakcję fanów. Każdy, kto miał okazję przeczytać choć fragment, odczuwał napięcie i emocje niemal fizycznie. Niektóre zdania powtarzały się w komentarzach pod postami, w relacjach na żywo, w nagraniach wideo, w których ludzie dzielili się swoimi odczuciami. Wrażliwość i szczerość przekazu sprawiały, że odbiorcy niemal mogli usłyszeć głos żony Przemysława Babiarza, jej ciepły ton, poczucie humoru i troskę o najbliższych. W wiadomościach pojawiały się wyrazy wdzięczności za wspólne lata, za drobne gesty, które tworzyły fundament życia rodzinnego. W każdym zdaniu czuło się troskę o męża, o dzieci, o całą rodzinę, którą pozostawiła w rękach Przemysława Babiarza. Słowa te były pełne miłości i nadziei, zachęcały do odwagi i kontynuowania codziennego życia w zgodzie z wartościami, które wspólnie pielęgnowali przez lata. Przypomniane zostały wspólne chwile, które wydawały się banalne, a dziś nabrały niezwykłego znaczenia. Wspólne śniadania, krótkie wycieczki, rozmowy przy kawie, drobne żarty i ciepłe spojrzenia – wszystkie te momenty zyskały teraz ciężar emocjonalny i stały się symbolem bliskości, oddania i miłości. Odbiorcy w mediach społecznościowych często powtarzali, że czuli się, jakby uczestniczyli w tych chwilach, że niemal mogli zobaczyć uśmiech żony Przemysława Babiarza, poczuć atmosferę domu, w którym zawsze panowała troska i wzajemne wsparcie. Szczególne poruszenie wzbudziły fragmenty wiadomości skierowane do dzieci. W krótkich, prostych zdaniach kryła się cała mądrość i miłość matki. Zachęcała je do odwagi, do pielęgnowania więzi rodzinnych, do bycia silnymi w obliczu trudności. Te słowa, choć proste, rezonowały w odbiorcach jako uniwersalny przekaz o wartościach, które przetrwają każdy czas próby.
Wiele osób komentowało, że poczucie obowiązku, ciepło i odpowiedzialność, jakie matka przekazywała dzieciom, stanowiły przykład dla wszystkich, którzy obserwowali tę historię z zewnątrz. Przemysław Babiarz w wywiadach mówił o tym, jak niezwykle poruszające było dla niego czytanie tych wiadomości. Podkreślał, że każda linijka była pełna uczuć, nie wymagających słów dramatyzmu ani przesady. Mówił o wdzięczności wobec żony, która mimo choroby i trudności potrafiła wciąż myśleć o innych, o rodzinie, o fanach, którzy od lat ją obserwowali. Jego emocje były widoczne, szczere i głębokie. Reakcje mediów były natychmiastowe i intensywne. Każdy portal sportowy, każdy dziennik, każdy program informacyjny podawał tę historię, często z fragmentami wiadomości, które najbardziej poruszały. Komentarze fanów, przyjaciół, współpracowników i ludzi z branży pojawiały się masowo, wypełniając sieć wyrazami współczucia, szacunku i podziwu dla siły rodziny Babiarza. W każdej relacji dało się wyczuć napięcie. Niemal czuło się puls wydarzeń. Pojawiały się także nowe szczegóły, które wcześniej nie były publiczne. Drobne gesty, zdjęcia z rodzinnych archiwów, krótkie rozmowy uchwycone na nagraniach – wszystko to budowało obraz zwykłego życia rodzinnego, w którym nawet najmniejszy detal nabierał emocjonalnego ciężaru. Media interpretowały te znaki jako dowód niezwykłej więzi między małżonkami, a odbiorcy odczuwali napięcie i wzruszenie, jakby byli świadkami każdej sceny na żywo. Historia, mimo że osobista, stała się tematem dyskusji w całym kraju. W komentarzach pod materiałami wideo, artykułami w sieci i na profilach społecznościowych ludzie dzielili się własnymi doświadczeniami, reakcjami i refleksjami. Każde wspomnienie, każda linijka wiadomości była analizowana, komentowana i powtarzana, tworząc napięcie, które nie malało z biegiem godzin. Emocjonalna głębia przekazu, szczerość i autentyczność słów żony Przemysława Babiarza w połączeniu z reakcją rodziny i samego dziennikarza tworzyły obraz wyjątkowo poruszającej historii. Fanów i dziennikarzy przyciągał nie dramat końca życia, ale siła ducha, miłość, troska o rodzinę i nieustanne wsparcie, które były wyraźnie obecne w każdym fragmencie wiadomości. Każda linijka, każde zdanie podkreślało znaczenie codziennych chwil, więzi rodzinnych i wartości, które pozostają niezależnie od okoliczności. Odbiorcy, którzy śledzili tę historię, często podkreślali, że emocje były tak silne, że niemal mogli poczuć obecność żony Przemysława Babiarza.
Jej słowa, gesty i wspomnienia sprawiały, że całe wydarzenie stawało się czymś więcej niż historią medialną, stawało się świadectwem ludzkich uczuć, siły rodziny i znaczenia bliskości. Każdy fragment ujawnionych wiadomości przyciągał uwagę mediów i opinii publicznej. W nich kryła się prostota słów, a jednocześnie głębia uczuć. Żona Przemysława Babiarza dziękowała za wspólnie spędzone lata, za drobne gesty codziennego życia, które tworzyły fundament rodzinnego szczęścia. W jej wiadomościach nie było dramatyzmu ani przesady, były tylko szczere, pełne miłości wyrazy troski o męża i dzieci. Każde zdanie, każdy wers oddawał ciepło, które wypełniało dom, w którym żyli. Przekaz był pełen delikatnej troski, wskazówek, jak pielęgnować więzi rodzinne, jak być blisko siebie mimo trudności. Zachęcała męża, by pozostawał silny, by wspierał dzieci i by pamiętał o wartościach, które zawsze były fundamentem ich relacji. W prostych słowach przekazywała mądrość życiową, którą zgromadziła przez lata wspólnego życia. Te wiadomości były jak przewodnik po codzienności wypełnionej miłością, wsparciem i wzajemną odpowiedzialnością. Wielu odbiorców, którzy czytali te słowa, podkreślało ich uniwersalny wydźwięk. Każdy mógł odnaleźć w nich coś dla siebie. Przypomnienie, że drobne gesty, wspólne posiłki, krótkie rozmowy i uśmiechy mają ogromną wartość. Zdjęcia rodzinne, które pojawiały się w materiałach towarzyszących wiadomościom, potęgowały emocje. Proste momenty uchwycone w codziennym życiu, wspólne śniadanie, spacer, śmiech dzieci nabrały nagle wagi i znaczenia, które trudno było zignorować. Szczególną uwagę przyciągały fragmenty skierowane do dzieci. Matka w prosty i szczery sposób przekazywała im wartości, które chciała, aby pielęgnowały w dorosłym życiu. Mówiła o odwadze, o wzajemnym wsparciu, o dumie z bycia częścią rodziny. Słowa te były przepełnione miłością, a jednocześnie wskazywały drogę, którą dzieci miały podążać w codziennym życiu. Każdy, kto czytał te fragmenty, mógł poczuć emocjonalną moc matczynych rad, które pozostawały aktualne niezależnie od okoliczności. Przemysław Babiarz otwarcie mówił o tym, jak poruszające było dla niego czytanie tych wiadomości. W wywiadach podkreślał, że każda linijka, każde zdanie było przepełnione uczuciem i ciepłem. Mówił o wdzięczności wobec żony, która pomimo trudności nie zapominała o najbliższych i zawsze potrafiła dodawać otuchy rodzinie. Jego emocje były widoczne i autentyczne, a jego słowa oddawały głębię więzi, która łączyła ich przez lata. Reakcje mediów były natychmiastowe i pełne napięcia. Dziennikarze, którzy od lat znali Przemysława Babiarza jako profesjonalistę i spokój przed kamerami, teraz pokazali ludzką stronę jego życia. Każdy fragment wiadomości był analizowany, komentowany i powtarzany.
Media podkreślały autentyczność i szczerość przekazu, a reakcje publiczności były równie mocne. Komentarze na portalach społecznościowych, w relacjach na żywo, w artykułach internetowych pełne były wzruszenia, współczucia i podziwu dla siły rodziny Babiarza. Nowe szczegóły z życia rodzinnego, ujawnione wraz z wiadomościami, wywoływały ogromne poruszenie. Drobne gesty, które wcześniej były prywatne, teraz nabrały wyjątkowego znaczenia. Zdjęcia z rodzinnych albumów, krótkie nagrania, ujęcia z codziennych momentów. Wszystkie te elementy były interpretowane jako dowód niezwykłej więzi między małżonkami. Odbiorcy czuli, że są świadkami czegoś wyjątkowego i prawdziwego, niemal jakby uczestniczyli w tych chwilach osobiście. Emocje fanów były intensywne. Wielu komentowało, że poczuli obecność rodziny Babiarza w swoim domu. Słowa żony Przemysława Babiarza, jej troska i miłość były na tyle mocne, że odbiorcy mogli poczuć ciepło, które przenikało z każdej linijki. Historie codziennych czynności nabrały nowego znaczenia, a zwykłe momenty życia stały się symbolami więzi i uczucia, które są uniwersalne i zrozumiałe dla wszystkich. Wszyscy, którzy śledzili tę historię, byli pod silnym wrażeniem tego, jak prosty przekaz może wstrząsnąć mediami i opinią publiczną. Szczerość, autentyczność i głębia emocjonalna zawarta w wiadomościach sprawiły, że wydarzenie przyciągało uwagę na długo. Każdy komentarz, każda reakcja i każda analiza potęgowały napięcie, a równocześnie pozwalały odbiorcom na głębsze zrozumienie emocji, które towarzyszyły rodzinie Babiarza. W miarę jak historia rozwijała się w mediach, coraz więcej szczegółów wychodziło na jaw. Ludzie mogli zobaczyć małe momenty życia codziennego, które wcześniej pozostawały prywatne. Te szczegóły w połączeniu z emocjonalnym przekazem wiadomości tworzyły obraz silnej, pełnej miłości rodziny, która mimo